Cześć wszystkim, z tej strony RiftCoach i miło mi was powitać ponownie. E, chciałbym was dzisiaj zaprosić na pierwszy odcinek nowej odsłony. E, mianowicie ta odsłona zwać się będzie od dzisiaj e, RiftTalk. Będą się na nią składać e, jakieś krótkie, krótkie lub dłuższe fragmenty naszych rozmów z uczniami z sesji. E, może jakieś rozmowy z ciekawymi osobami, a w perspektywie dłuższego czasu może nawet jakieś podcasty. E, I o czym będziemy rozmawiać? Będziemy rozmawiać o rzeczach mniej lub bardziej poważnych i mniej lub bardziej lolowych e, lub stricte właśnie na temat gry i umiejętności, czyli jest to jakby kolejny taki typowy materiał, może być dydaktyczny na temat różnych umiejętności w lolu e, i pracowania nad, e, nad tym, żeby stawać się lepszym. I o czym będzie dzisiaj? E, dzisiaj, po, dzisiaj nasz RiftTalk będzie podzielony na dwie części. E, jedna będzie o problemach live coachingu oraz problemach z grania DuoQ, czyli z duo partnerami. Druga część natomiast będzie poświęcona już stricte grze, czyli problemowi, który ja zauważyłem podczas coachingów, który jest bardzo częsty i sprawia wiele problemu i który pojawia się bardzo właśnie, bardzo często, czyli opracowaniu nad konkretnymi umiejętnościami w lidze. I tam będą małe wykresiki, będzie to wytłumaczone, więc to będzie ta druga część. Więc jeżeli interesuje cię ta druga, to tutaj będzie odnośnik od razu do drugiej części, jeżeli, ale tak naprawdę zapraszam ciebie na całość, bo myślę, że całość jest bardzo ciekawa i warta przesłuchania. No i w takim razie nie zostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić was. Okej, to jaki jest pomysł?
E, mogę zagrać i ci zestreamować, lis- e, znaczy grę, jak chcesz.
Wolałbym nie. W sensie to jest zbyt duża presja na tobie, jeżeli grasz i ja tutaj mam ci gadać jeszcze nad uchem.
Okej. No tak sądzisz?
Mhm.
W sensie naprawdę dużo coachu zachęca jakby do robienia tego, co jest w sumie śmieszne, bo naprawdę?
A ja, ja właśnie odwrotnie. Mhm. Jestem...
Dosłownie każdy, każdy coach, jaki jakby uczył mnie w dżungli, kazał mi y, no grać, to ja wtedy powiem, albo trafiłam na jednego coacha, to stwierdził, że mam mu udostępnić ekran, on będzie patrzeć, jak ja gram i nawet nic mi nie gadał przez całą sesję, tylko na koniec mi jakby podsumował wnioski. A ja takie, a, ale ja bym się do tego odniosła w czasie gry, bo ja tam miałam jakiś pomysł czy coś i była taka cisza i to było takie trochę awkward.
W sensie, w jaki sposób, jeżeli gracze mają, prawie każdy gracz ma problem ze skupieniem się w ogóle na grze i utrzymaniem swojej uwagi dłużej niż piętnaście minut, to w jaki sposób miałabyś grać gry i jeszcze miałabyś myśleć w trakcie tych gier i jeszcze rozmawiać z coachem i jeszcze rozmawiać o tym, co było i słuchać jeszcze jego rad? W sensie to jest niemożliwe, to jest fizycznie niemożliwe. Ja tak uważam. Mogę się mylić. Ale tak uważam, że jest to... W sensie jest powód, czemu na przykład ludzie, którzy są na coachingach,
No.
i grają duo, praktycznie nie climbują, a jak zaczynają grać solo, to zaczynają climbować.
Mm, jaki jest powód?
No, myślę, że właśnie ten sam, że jeżeli
A że granie duo jest za bardzo absorbujące?
jest bardzo, jeżeli się nie potrafi grać duo, szczególnie jeżeli nie ma się dobrze podstaw, jakby nie ma się już we krwi i tak po prostu z pamięci mięśniowej podstaw gry, bo ludzie grają sobie na przykład solo i na przykład są grupki na Facebooku, szukają jakichś randomowych osób, zapraszają ich do duo, grają jedną, dwie, trzy gry razem i kończy się granie duo na przykład.
No w zasadzie to za każdym razem tak jest.
Mhm. Problem jest z tym, że to by działało, gdybyś na przykład była w stanie zagrać, w sensie jesteś fajnie, opłaca się poświęcić troszkę efektywności w tych grach z racji na to, gdybyś miała na przykład z tym duo partnerem grać, nie wiem, sto gier, dwieście, okej, nawet pięćdziesiąt, bo wtedy poświęcasz, okej, na początku trochę swojej efektywności, ale się zgrywacie, zaczynacie się rozumieć, gracie lepiej, później już sobie nie przeszkadzacie, nie musicie o wszystkim mówić, więc też każdy robi swoje.
No,
Wiesz, że ta osoba jest konsekwentna, ty też i wtedy takie duo działa. Ale jeżeli nie potrafisz grać duo, albo to jest partner, z którym grasz, nie wiem, jedną, dwie gry i koniec, to uważam, uważam, że to jest bez sensu, bo zbyt dużo uwagi twojej to zajmuje.
to wtedy to jest bez sensu. No też uważam, że to jest bez sensu.
I pamiętaj, że system działa tak, że jeżeli w twoim teamie jest duo, to w enemy też jest duo. I jeżeli nie potrafisz grać duo, to musisz się liczyć z tym, że ich duo to mogą być kumple, którzy grają trzy lata w LoLa razem, nie?
Faktycznie. Znaczy ja też mam takich kilku kumpli, z którymi, nie wiem, gram trzy lata w LoLa razem i wtedy to nasze duo jakby naprawdę działa, nie?
Mhm.
Ale staram się nie szukać ludzi na takich właśnie randomowych grupkach, bo inna sprawa, że jak ja za każdym razem znajdę jakiegoś człowieka, to jest, nie wiem, e, albo stuleja, albo ktoś jeszcze gorszy, tak? Przynajmniej w moim przypadku. To jest jakby zupełnie osobnym tematem, tak?
Chyba. Mhm.
Ale wiesz, o co mi chodzi. Ale po prostu źle mi się gra z takimi osobami.
Mhm.
I albo jakby się skupię za bardzo na rozmowie takiej niezwiązanej z LoLem, albo wiesz, po prostu.
Mhm. No to już w ogóle nie.
No.
I wiesz, jakby niektórzy preferują na przykład takie rozmowy i to też zauważysz na przykład nawet w proplayu, że na przykład oglądając sobie voice comy G dwa, tak, że nie mają bekę, a z drugiej strony masz teamy, które minimalizują ilość informacji, które mówią.
G dwa, tak, dokładnie. No Origin.
Ja, tak, ja uważam, że ta druga to jest raczej way to go tak naprawdę. W sensie wiadomo, jeżeli się rozmawia, to jest coś, są morale drużyny, jest coś takiego, tak, jest pewność siebie, którą też budujesz w trakcie gry, prawda?
No i tak.
Więc to jest dość ważne. No, trzeba znaleźć balans i ludzie też muszą wiedzieć, jak się komunikować, dlatego ja też robię coachingi dla duo partnerów i, i tak dalej, bo sposób, tak, w sensie robię dżungla mid, tak naprawdę, tak, w sensie dżungla mid, no bo to są mi najbliższe role i też bardzo rozumiem, jakie one mają ze sobą mm, dużo, że mają ze sobą dużo wspólnego, nie?
Naprawdę? No jasne.
I też jakby sposób, w jaki ludzie się komunikują, no wiadomo, jeżeli nikt ci nie powie, w jaki sposób to robić, no to nie będziesz wiedziała za bardzo jak, nie? I ludzie się bardzo źle komunikują, bardzo.
No,
Nie.
Ale z drugiej strony, jak uda ci się opanować, to to jest naprawdę dobre, na przykład duo bot, to też świetnie działa.
Tak. Tak, to jest super. To jest kozak, nie? I tylko mówię, no musisz poświęcić na to czas i takie, i wiesz, to jest właśnie mhm.
No. Żeby się z kimś grać nawet, nie?
To jest znowu takie dorywcze, jak to zmienianie champion poolu, bo nie wychodzi mi danym championem, nie? To jest znowu takie, wiesz, szukanie, czasem ludzie to robią, żeby właśnie, nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś takiego próby usprawiedliwienia się, że okej, to wina czempiona, albo wina, że gram solo, potrzebuję partnera.
Znaczy, wiesz co? Dużo jakby coachy też radziło mi zrobić, po prostu wchodzić na gierki, nawet na niższych dywizjach, czy jakieś normale i robić limit testing. I z jednej strony ten limit testing brzmi teoretycznie dobrze, ale z drugiej strony, jeżeli wiem, że mm, nie wiem, robię jakieś tam głupoty w makro, albo to no, moje błędy nie polegają na tym, że robię jakieś mechaniki, to nie wydaje mi się, że limit testing byłby konkretnie drogą, która jakby pozwoliłaby mi wyjść z tej dywizji, nie?
Mhm. Wiesz, kto to jest yy, Dopa?
E, Nie mam pojęcia.
Okej, to jest taki gościu z koreańskiego Challengera, który chyba od zawsze jest w topce, dosłownie w topce, top pięćdziesiąt, czy top dziesięć nawet.
Mhm.
E, to jest gościu, który jest legendą de facto, to jest gościu, który no, na koreańskim solo queue nieraz miażdżył Fakera i to spokojnie. E, jego main championami to jest aktualnie, zawsze był Twisted Fate i zawsze po prostu sezon w sezon i, i Orianna aktualnie.
Zawsze, okej.
E, I ma tak naprawdę, i on gra dwoma czempionami, mimo że każdym potrafi grać naprawdę dobrze, ale rozumie jakby swoją rolę i tak dalej. Więc gra dwoma, jego takim niche pickiem to jest aktualnie Fizz. Jeżeli nie dostaje tych czempionów, e, to, to po prostu dodżuje i on w pewnym momencie w Grandmasterze, bo, bo jak się zaczął sezon, to gdzieś tam w Grandmasterze miał minus pięćdziesiąt punktów
Okej.
od dodżowania. Mm, gościu jest absolutną bestią. On w topce Challengera ma siedemdziesiąt win ratio na przykład na Twisted Fate'cie.
No to bardzo dużo.
No, to jest ten, to jest ten taki próg win ratio, który ciężko jest pobić jakby z tych statystyk, które się tam.
No tak, to jest ten próg, że trzydzieści procent to jest te losy, nie?
Tak. Tak, więc ten gościu, jeżeli ma te gry czterdzieści procent, które są na nim, to on je wszystkie wygrywa na przykład, nie? Powiedzmy.
Hmm?
Nie, nie powiem, że wszystkie, no bo wiadomo, nikt nie jest, wiesz, idealny, e, ale ten gościu, jak zobaczysz sobie jego powtórki, on jest midlanerem, wiadomo, to on nie jest, on nie jest, on nie robi jakichś powalonych mechanik. On nie skacze jak małpa, on nie szuka jakichś super jeden na jeden place'ów, on gra bardzo, bardzo spokojną i kalkulowaną grę i on wie, doskonale sobie zdaje sprawę, że on ich wszystkich outsmartuje.
Tak.
On wie, że jak gra przyjdzie do late'a, to jego late game, jego strategia jest tak dobra, że on po prostu to wygra. On o tym wie.
Właśnie dlatego jakby wydawało mi się, że no limit testing i mechaniki i progres mechaniczny jest spoko, ale to nie jest coś, na co powinna poświęcać większość czasu.
Teraz czy widzisz?
Mm, czekaj, już patrzę. E, tak, widzę.
Okej.
Tego nauczyłem się, coachując ludzi na przykład z jakiegoś, powiedzmy, od D dwa do, powiedzmy, mastera. Tego się nauczy-, no, tego się nauczyłem, że ci ludzie czasem grają jak małpki.
O, to wysoko, okej.
I jestem naprawdę w szoku, w sensie, wow, wydawać by się mogło, że to jest dobry poziom, a oni nie wiedzą na przykład rzeczy, które u mnie gracze są w stanie po trzech sesjach już mieć mniej więcej we krwi i robią to dużo lepiej niż oni.
Okej.
Na przykład wardowanie do piątej minuty, czego uczę od pierwszej sesji midlanerów. I teraz to działa tak, masz, masz coś takiego jak in-game abilities po prostu. In-game abilities i masz out-of-game abilities, nie?
Mhm.
I teraz to, co robią często coachowie, to jest to, że w ogóle jakby to nie istniało,
No.
czyli to, o czym my właśnie mówimy, o oglądaniu powtórek, o tym, żeby się wysypiać, rozbijać bloki na gry, tysiąc rzeczy, komunikacja i inne takie rzeczy. I skupiałem się na tym i teraz masz różne umiejętności, powiedzmy, m-, na przykład możesz mieć, na przykład tu jest twój C S-ing, tu jest na przykład twoja umiejętność tradowania, e, tu jest twój na przykład kontrola mapy i, sa-, i powiedzmy jeszcze sidelane awareness i możesz mieć na różnych poziomach. Twoim zadaniem, naszym zadaniem teraz jest to, żeby znaleźć to, gdzie ty jesteś najniżej i pomóc ci to zboostować. Dlatego, że czym, powiedzmy, jeśli tu jest ten limit stu procent, no to czym bliżej zbliżasz się do stu procent, tym wolniej będzie, będziesz się zbliżać, nie?
No tak.
W sensie de facto nigdy nie osiągniesz tych stu procent, to jest jak granica po prostu.
E, no tak, że jakby na samym początku z tego poziomu bardzo słabego najłatwiej jest zrobić progres.
Tak, największy postęp, nie? To jest jak granica ciągu, w sensie będziesz się zbliżać coraz wolniej, nigdy się do niej nie zbliżysz de facto.
Tak.
I to jest, i to jest też taka krzywa po prostu nauczania się, że na początku, skąd się biorą zajawki u ludzi, że na początku bardzo szybko zdobywasz dużo umiejętności, później to zaczyna nagle spowalniać, nie?
Tak, wiem.
I zaczyna się coraz, coraz wolniej i tutaj gdzieś ludzie zaczynają odpadać.
Jezus Chrystus, dokładnie tak. To ja w każdej możliwej dziedzinie, za jaką się biorę, mam zajawkę przez pół roku, a potem stopuję, tak.
Dokładnie, więc cieszę się, że wiesz, o czym mówimy.
Tak, jakby kompletnie wiem, o co ci chodzi.
No i teraz to, co ci mówią coachowie, to jest... Oni się skupiają na tym, ok? Pchaj swoje limity. I powiedzmy, że twój trading, powiedzmy, zmienimy trochę proporcje, tu będzie tak, a twój trading będzie na przykład gdzieś tutaj.
Mhm, tak. No bo mój trading był, nie był najlepszy.
I oni teraz chcą, żebyś ty cisnęła te swoje, nie wiem, tu masz osiemdziesiąt pięć procent i żebyś cisnęła te kilka procent i całą uwagę skupiała na tym, gdy jesteś w stanie, gdzie tutaj tak naprawdę leżysz i potrzebujesz tutaj popracować i wymaga to od ciebie dużo mniej pracy i dużo mniej czasu niż poprawienie tego kilka procent, co nie zmieni praktycznie nic, chyba że już jesteś naprawdę w piku graczy, tak?
No dobra, okej.
Bo kiedy jesteś jedną z najlepszych graczy, to okej, wszystko masz mniej więcej tutaj i teraz każde pociągnięcie w górę jest, wymaga od ciebie bardzo, bardzo dużo pracy i jakby nie jest aż takie widoczne, tak?
No tak.
Powiedzmy sobie szczerze.
Mhm.
No, więc to jest bardzo, wydaje mi się, że to jest bardzo krzywdzące w pewien sposób i błędne myślenie.
Znaczy, ogólnie mój trading to chyba nie jest jedna z moich jakby najlepszych rzeczy, jeśli chodzi o grę, więc pewnie dlatego kazali mi to robić.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że nawet sam trading nie jest aż tak, znaczy jest ważny, ale jeśli coś ma mi wygrać grę, no to raczej makro i outsmartowanie przeciwników niż sam trade, bo jakby tak, trady są mi w stanie poprawić y, grę, ale nie wydaje mi się, żeby, żeby moje tradowanie się było jakoś złe i wydaje mi się, że to jest trochę bez sensu wkładanie jakby tak dużej ilości pracy w to, żeby zrobić, wygrać, nie wiem, jedno więcej jeden na jeden z dwudziestu.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Kiedy na przykład wizja leży, nie? Czy coś takiego.
Tak.
I oczywiście jakby wszystko trzeba rozbijać indywidualnie, bo mówiąc szczerze, jeżeli ktoś jest w goldzie, to mógłbym całą moją sesję do midlanera ograniczyć do tego, jeżeli on to by ogarniał. Czyli wszystko, co się dzieje w zakresie jego linii, to powinien wejść do platyny spokojnie. Serio. W sensie, jeżeli byłby dobry w tradowaniu, dobry w C S-owaniu i rozumiał mniej więcej tożsamość swojego bohatera, to tyle wystarczy, żeby wejść do platyny. Naprawdę. I nic więcej. De facto. W sensie i więc to też jest prawdą, nie?
Mhm.
Jakby tak trochę w opozycji do tego, co mówimy z tym tradowaniem. Więc to trzeba bardzo indywidualnie rozbijać.
No tak, to też jest prawdą.
I teraz dochodzimy do kolejnej rzeczy, którą ci polecam zrobić. Możesz sobie zrobić arkusz po prostu w Excelu czy coś, napisać różne swoje umiejętności. Ja ci mogę gdzieś wypisać ci, jakie są różne umiejętności in-game i out of game.
Okej, to chętnie.
Możesz nadać sobie tam na przykład procentową, jak według siebie uważasz i na przykład co tydzień to update'ować.
Mhm.
Czy na przykład uważasz, że ok, dałam sobie na początku troszkę za dużo i okazuje się, że jestem trochę gorsza.
Tak, to jest, to jest bardzo fajne. Jakbyś mi to wypisał, to byłoby super.
Spoko.
Znaczy, jeśli chodzi o grę, wydaje mi się, że decyzyjność jest chyba takim moją najmocniejszą stroną o
Jestem. Mhm.
tej strony.
Dokładnie. Więc i, i sobie na przykład co tydzień to update'ujesz, nie? I sprawdzasz, gdzie robisz postęp, a gdzie na przykład jeszcze leżysz, na to trzeba zwrócić uwagę, to bardzo pomaga, nie?
Mhm.
Jeżeli weźmiesz to wszystko do kupy, to naprawdę jesteś w stanie, wiesz, w bardzo krótkim czasie zrobić bardzo duży progres.
Przeprogresować.
I jakby doświadczenie pokazuje, że to działa, nie? To nie jest wyssane z palca. Faktycznie, gracze, którzy robią coś takiego, progresują.